Cześć.
Witajcie kochani w nowym vlogu. Dzisiaj stwierdziliśmy, że nagramy daily vloga i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Taki charakter Wam najbardziej odpowiada i mnóstwo z Was też pytało, żeby może, może coś takiego e, nagrać. A mamy parę rzeczy do zrobienia, więc stwierdziliśmy, że no może i jednak warto coś nagrać. Także pijemy sobie kawusie. Dio ma freddo espresso, ja mam ciepłą.
Mhm. Tak.
No i co? I zapraszamy Was na dzień, pół dnia spędzone z nami. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki jeszcze e, mamy czas, e, bo jeżeli pójdziemy do pracy, wszystko potoczy się zgodnie e, z tym, jak rząd grecki planuje, czyli od czternastego maja, jeżeli sezon się rozpocznie i my pójdziemy do pracy, no to już nie będziemy mieć czasu tak, żeby nagrywać, przynajmniej nie będziemy mieć czasu, żeby nagrywać razem. Także stwierdziliśmy, że nagramy taki właśnie daily vlog e, razem, póki jeszcze możemy. Bo później już raczej nie będziemy się widywać, bo to tak, tak to wygląda latem u nas. A my oczywiście bardzo chcemy. E, głupio to zabrzmi, ale bardzo chcemy się nie widzieć. Po prostu chcemy iść do pracy. Mm, tak jak wiecie, w zeszłym sezonie w ogóle żeśmy nie pracowali przez pandemię. Mm, Dionizisa, hotel, w którym pracuję, w ogóle się nie otworzył. Mnie też nie potrzebowali w pracy. No i żeśmy bardzo długo już nie pracowali, także już nie możemy się doczekać, kiedy znowu pójdziemy e, do pracy, e, wiecie, z turystami, z ludźmi. Tak jak wiecie, my też mamy tutaj wciąż lockdown, także to będzie w ogóle taki szok pójść do pracy nagle, bo jeszcze nic nie jest otwarte. Właśnie wszystko mają powoli, powoli otwierać na sezon. Wszystko, co mam na myśli. Tawerny, kawiarnie, noszenie masek, nikt jeszcze nic nie wie, ale na przykład wysyłanie es em es-a, żeby wyjść na dwór, to wszystko właśnie na tego czternastego maja mają posuwać te wszystkie zasady. No zobaczymy, zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra, już bez zbędnej gadaniny, zapraszamy Was na ten film. Jem śniadanie, tak jak widzicie, zrobiłam sobie owsiankę na wodzie mm, z bananem, nasionami chia, z goji, goji berry, z siemien lnianym i jeszcze tutaj jest masło orzechowe. No i chyba jeszcze się nie chwaliłam moimi dekoracjami tutaj na Wielkanoc, bo tak jak wiecie, u nas się Wielkanoc zbliża, mamy Wielki Tydzień teraz. I tak pięknie tutaj nam udekorowałam. To jest w dalszym ciągu stół Z dołu, z ogrodu, ale już nam idzie nowy, także czekamy. Na ten talerz nie patrzcie, to jest babci, zawsze coś nam przyniesie i już nie mam gdzie tych talerzy kłaść, żeby nie mieszać ze swoimi. Ale to muszę wam pokazać, bo jestem zauroczona. To jest coś pięknego, ceramiczne takie jajko i w środku żeśmy dali jajka czekoladowe. To jest coś pięknego, słuchajcie, wszystkie dekoracje kupowałam w tutejszym Jumbo. Pięknie to wygląda. To wszystko jest sztuczne. I słuchajcie, jeszcze tutaj. Mm, proszę bardzo. To wszystko jajeczka. Tu moja siostra przysłała mi kartkę. Tak to się prezentuje. Jeszcze wam pokażę nasz balkon, który umyliśmy kilka dni temu. Czyściutki. Tu już można sobie siedzieć, proszę bardzo. Pogodę mamy prześliczną. Sami spójrzcie. Hotel jeszcze pusty. No i dzisiaj w planach mamy właśnie ogarnąć cały dół, ale tak słyszymy, że wujek jest na dole, ale on ogarnia ten, tak jak widzę po wodzie, na dole balkony. A my chcemy ogarnąć tutaj wszystko, bo to wszystko było na naszym balkonie, żeśmy to wywalili. No i <laughs> najbardziej jestem ciekawa tego parasolu, bo tak jak widzicie jest strasznie ta baza brudna, no i nie wiem, co jest w środku, bo parasol był beżowy. No i to tak całą zimę w tym pokrowcu stało i nie wiem, czy ten pokrowiec oddycha, czy nie oddycha i nie wiem, czy w środku jest po prostu czysty, czy jest z pleśnią, czy co tam w środku jest, nie mam pojęcia. I tak samo krzesła tutaj mamy tak zabezpieczone, że chcielibyśmy na dole tutaj trochę dzisiaj ogarnąć. Jeszcze ostatnie łyki kawy, trochę się ogarnęłam i lecę robić obiad, bo stwierdziłam, że najpierw coś zrobię, bo potem mi się nie będzie chciało, bo ja już tak mam, że jak się zabiorę za sprzątanie czy cokolwiek, to już nic innego może dla mnie nie istnieć, także zrobię pierw obiad, a potem będziemy robić co, co właśnie mamy zaplanowane na dzisiaj. W ogóle jeszcze na YouTubie nie pokazywałam mojej przepięknej filiżanki zakupionej w Jumbo. Po prostu jestem tak zauroczona, że powiem wam, że non stop z niej piję. Write your own story, to znaczy napisz swoją własną historię. Przepiękny jest, złoto, złoto biało-czarny, no po prostu i do zmywarki można i wszystko fajnie. I kawa wychodzi dość spora. <clears throat> Dobra, bez zbędnego gadania spadam robić obiad. Dobra, nie wiem, będę was przesuwać, bo ja w tej kuchni to wiecie, latam jak opętana. Dobre jest światło, dobre. Słuchajcie, z racji tego, że mamy wielki tydzień i stwierdziliśmy z Vincem, że troszeczkę popostujemy, e, stwierdziliśmy, że nie będziemy jeść mięsa i właśnie nabiału i jajek. I mówię do Dio, kurczę, co to zrobić? I wczoraj siostra mi podsunęła pomysł, żeby zrobić e, placki ziemniaczane, ale właśnie nie dodam jajka. I tak stwierdziłam, że to jest tylko w sumie ziemniak i cebula, trochę mąki. I stwierdziłam, że zrobię placki, bo co tu innego. Także zabieram się. Cieszę się, bo mam akurat jedną białą A tu nie możecie być, bo będzie za ciemno. Tu muszę was dać, bo zasłaniam. O, tu już lepiej, bo cieszę się, że mam jedną cebulę białą, bo my zazwyczaj używamy czerwonej, a do tego jednak lepsza jest biała. I teraz nie wiem, jaki mikser. Słuchajcie, widać mnie widać. Mikser. Chyba ten. Chyba taki. Bo nie chcę, żeby mi ten kielichowy śmierdział później em, cebulą, bo on jest bardziej do koktajli, także myślę, że ten jest ok. Okej. Cebulka, jakieś ziemniaki. Najgorsze ziemniaki z Lidla, słuchajcie, muszę... Jaka jest różnica? Chcę wam pokazać. To jest ziemniak z Lidla, a to jest ziemniak z normalnego sklepu, tutaj, nie wiem, Kritikos chyba, Dionis kupił. No kurczę, różnica jest ogromna i też w smaku i w obieraniu. Te są strasznie w środku popsute. Chcę je skończyć, bo już mi, zobaczcie, zaczęły rosnąć, <laughs> masakra. Także skończymy je, wykończymy je. Dobra. Muszę obrać, słuchajcie, obieranie ziemniaków. To chyba nic ciekawego. Ale słuchajcie, e, dla mnie to jest ciekawe, bo jeszcze wam też nie pokazywaliśmy, o, nie będzie widać, ale mamy śmietniki takie wysuwane. Spójrzcie, nie widać. Muszę zrobić tak, o, tu mamy wysuwane śmietniki. I to jest naprawdę wygodne. W końcu mamy śmietniki. Dobra. Jest mi strasznie wygodnie, bo sobie tutaj to wysuwam i sobie obieram nad. E, ja wiem, że już się chyba raczej odchodzi od śmietników pod zlewem, bo w Polsce to jest takie tradycyjne i tak dalej. Ale powiem wam, że to nie jest naprawdę głupie i to tyle lat w Polsce miało się śmietniki pod zlewem, bo to jest wygodne. Zaraz ze zlewu można wrzucić tu i wiecie, i nie rozchlapuje się po całej kuchni. Mogliśmy, słuchajcie, sobie dać em, w jakiejś szafce, ale my nie chcieliśmy, bo nie chcieliśmy po prostu tracić miejsca w, w szafce. A tutaj pod zlewem i tak są rury i tak tutaj szafka, jakbyśmy mieli dać szafkę, to ona by była całkiem malutka, bo trzeba by było wyciąć, wiecie, na te rury. I stwierdziliśmy, że lepiej po prostu dać śmietniki. Mam tu trochę środków czystości i tak dalej i słuchajcie, tak jest najlepiej. Zresztą ktokolwiek nas odwiedzi, to wie, gdzie jest śmietnik, bo śmietnik zawsze jest pod zlewem. Chodź, Dio, chodź.
I was next door.
Uh, Nicole stopped and she gave us lemons.
Chodź, pokaż.
Dużo.
Znajoma przyniosła nam jakie duże.
This is Greek lemon.
Ale czad! Co?
Bomba.
Jakie fajne!
Yes.
O, jakie, o Jezu, ile tego, Boże!
Thank you, Grigoris and Nicole. Thank you very much.
Thank you!
Thank you. It, it smells all the stairs, all the, the building is smelling from your lemons.
So,
Thank you very much.
now I, now I have to make lemonade.
<laughs>
I will, I will.
Yes.
Dio, kita?
Τι είναι αυτό;
Otwórz. I chodź, powiedz, kto to.
Alexandra and Dionis.
Chodź, chodź.
Grudziądz.
No ktoś z Grudziądza. Ciekawe kto.
Grudziądza.
Kartka wielkanocna przyszła.
Tak. I Sebastian. Monika i Sebastian. Dziękuję.
Dzięki Monia i Seba, wiemy, że nas oglądacie.
Dziękuję, tak.
Dziękujemy bardzo, kartka doszła, bardzo nam miło. Zdążyliście, bo akurat jesteśmy... E...
This, you make also the flowers very cute. Thank you very much. Very nice.
My lubimy takie rzeczy i my tak jak e, chciałam dokończyć, zdążyliście, bo my jesteśmy, e, dzisiaj jest wtorek, także jesteśmy przed Wielkanocą, e, kilka dni na czas doszło, fajnie.
Dziękujemy.
Robię placki, Dio, ale bez, bez jajka.
Fajne.
Dobra, idziemy dalej. Cebulka. Ciekawe, jak mi wyjdą te placki, powiem wam szczerze, że nie wiem, bo bez jajka, no może i wyjdą. Na greckiej oliwie z oliwek, wiecie. Dam taką wielką, gromniastą cebulę i będzie fajny smak. No trzeba kombinować trochę jednak w post, słuchajcie. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo musiałam włączyć oka, bo wiecie, jak to jest z plackami. Okno <laughs> otwarte, oka wchodzi. Słuchajcie, e, robię na oczywiście oliwie z oliwek, bo taki zwykły olej roślinny to ja tylko kupiłam do ciasta i do chleba. Natomiast wszystko robimy na oliwie z oliwek. Nie dodałam jajka, tak jak mówiłam wcześniej, także zobaczymy, czy mi się nie będzie rozwalać, ale dodałam trochę więcej mąki. sto lat nie robiłam placków, także zobaczymy. Słuchajcie, także zjemy. Nie wiem, czy jeszcze tą lemoniadę zrobię, bo teraz to jestem ciekawa tej lemoniady na maksa. I po prostu, znaczy ciekawa, trzeba coś z tymi cytrynami zrobić i na pewno tą lemoniadę zrobię. Uuu, zrobię lepszą niż e, w Zia robią. Ha!
Tak, i taki jest nasz, nasz dzień. Sami widzicie, my non stop, ja non stop jestem w kuchni, Dio coś tam zrobi, potem też tu przyjdzie i takie są nasze dni. Tak nam cała zima minęła. I teraz dopiero widzimy, jak, jakim ważnym pomieszczeniem jest kuchnia. Ser, serce domu i to jest, na, to jest taka prawda. Serio, tu wszystko tu robimy, wszystko, kartki wypisujemy, cokolwiek mamy tutaj robić, to wszystko jest w kuchni. Ciekawe, czy mi wyjdą te placki, bo tak bez jajka. Ten vlog pewnie będzie bardzo długi. Dlatego się wyłączę i za chwilę do was wrócę. I co? No nie wiem, a, a dlaczego ty masz buty ubrane?
Jestem głodny.
Po butach mi tu łazi, ja ciągle tylko sprzątam. O Jezu! No, także <laughs> znajomi powiedzieli, że, bo Dio z nimi przed chwilą gadał, że nam dadzą więcej. Słuchajcie, bardzo się cieszę, zaraz się zabieram za robienie. Spójrzcie, jak wyglądają nasze placki. Chyba się udadzą, kolorem są ładne. Trochę grube mi wyszły, ale to pierwsze. Także pachną normalnie jak placki. Dobre, więc więcej soli.
Dobre, dobre. Soli.
More.
Nie.
Dobre wyszły? Bez jajka. Bez jajka takie są trochę inna konsystencja, ale jest okej. Dio, zrobiłam ci listę.
We have also beetroot from my grandmother. I go to bring. She said to come.
Ah, but wait, because I make you uh, a lista. Zrobiłam ci listę. Tam masz.
Oba.
No zobacz.
Ah.
Na zakupy. Już powoli robię listę na wielkanocne zakupy. Damy też placki babci i wujkowi. Nie wiem, czy będzie im smakować, ale powiedz Dio, że bez jajka, bo oni też robią post. Tutaj robi się te kolokitha keftedes, to są te takie placki z cukinii. Um, a te są z ziemniaków. <laughs> Patato keftedes, Dionisi.
Ne.
Smak dzieciństwa. Oj, widzicie, bo ściemnia się, bo okno jest za mną. Dobra, muszę inaczej ustawić kamerę. Widzicie? Automatycznie się rozjaśnia. A i weź też, da, dobrze, daj im też cytryny, bo mamy tego... Właśnie, ja się zaraz zabieram za lemoniadę. To będzie, Dionisi, najlepsza lemoniada, jaką kiedykolwiek w swoim życiu piłeś, nawet lepsza niż w, Zi- e, w Zia.
I think we are good neighbors.
Very good neighbors.
Tak, słuchajcie, to jest ten rodzaj cytryn z bardzo grubą e, skórką, także właściwie dużo tej cytryny w środku nie ma, ale właśnie się zabrałam za lemoniadę. Kurczę, pachnie wszystko właśnie cytryną. Dobra, słuchajcie, no, pachnie fajnie wszystko cytrynami. Mam taki fajny elektryczny, powiem wam, że ta wyciskarka elektryczna strasznie ułatwia życie. Ale dużo soku mają te cytryny. Muszę przyznać, że są z grubą skórą, ale soku mają mnóstwo. Fajnie. Dobra, słuchajcie. Ale jeszcze mam takie, takie dwa dzbanki. Myślę, że wystarczy, bo chcę do lodówki, wiecie, bo to będzie długo świeże, także zrobię taką lemoniadę i będziemy zamiast wody na przykład pić tą lemoniadę, czy zamiast jakiegoś tam soku. Ale widzę, że jeszcze ma to bardzo dużo pestek. I tak sobie to przesitkuję. Będzie widać? Tu się zatrzymują właśnie te takie największe pestki, ale tu widzę, że jeszcze są te mniejsze. Uuu, jak fajnie pachnie. O, ja to jestem jednak pomysłowa. <laughs> Chyba za mało. Wziąć tą większą. O, tu są większe dziury. Chyba będzie szybciej. No, to mi bardziej pasi.
Very smart, my wife is very, very smart, very practical. She knows practical things. She's using this one, the big one, to make it, uh, to, um, uh, how to say this, I don't know in English. So she used this one for the lemonade. And this is very simple because I will, I would use the small one and this will take a lot of time.
I also used the small one, but didn't work so good.
Okay. Beetroot. We put uh, fresh lemon and uh, olive oil and
Słuchajcie, jeszcze sobie wpadłam na taki pomysł, bo mam takie silikonowe do kostek do lodu i stwierdziłam, że ten sok z yy, cytryny zamrożę.
smacznego.
Zawsze będzie można sobie dodać na przykład do, do wody czy coś takiego. E, Dionisi? Zrobimy, nie?
Tak.
Już mam tyle. Mm, będzie na dwa dzbaneczki. Dobra, to trzymaj, Dio. Trochę zam- zamrażamy.
A resztę zrobimy lemoniadę. Właśnie znaleźliśmy super przepis na lemoniadę.
So we need five hundred milliliters uh, lemon juice, two hundred milliliters water, and five hundred milliliters sugar. It's a lot of sugar actually. So, uh, you, uh, make warm the water and then you add the sugar, you melt the sugar, and then you leave it a little bit to be cold, room temperature actually, and you add the lemon juice.
Can you turn?
And you can keep this, the recipe says, you can keep this in your fridge up to two months.
It will not stay for so long in our fridge. Because we will drink it. <laughs>
I think that ice cubes, you can have them for longer. So I think more ice cubes.
No tak, to jest tylko cytryna, później można dodać do wody, do jedzenia, do wszystkiego. Zostawiłam nam i tak kilka cytryn, a znajomi jeszcze mają nam dać. Yy, kapłaki? Szybko nagrywam, bo Dio taki głodny. Jeny, słuchajcie. Placki z cukrem. Smak dzieciństwa. Dio, ty lubisz placki z cukrem?
Nie.
No oczywiście, że nie. Tak samo jak nie lubisz pierogów z truskawkami. Jak można nie lubić placków z cukrem? Przecież to jest najlepsze, co może być. Sprawdźmy, czy dobre. Sprawdźmy to, Boże. O Jezu, jak mi ślinka cieknie.
Tak, fajnie.
Chcesz posmakować?
Nie.
Uwaga. Mm.
No.
Każde dziecko lubi placki z cukrem. I dorośli też. Mm.
Smacznego.
Smacznego. Dobra, e, robię tą lemoniadę, słuchajcie. Mm. Właściwie jest gotowa, znaczy to jest syrop, to jest y, dwieście, pół kilo cukru. Nie pół kilo.
Pół, tak.
To jest pół kilo cukru, tak?
Pół kilo, tak.
Pół kilo cukru, dwieście mililitrów wody i powinno być pół litra soku z cytryny, ale nam wyszło znacznie więcej, także nie jest aż taka słodka ta lemoniada, ale to i tak do tego jeszcze będę dodawać, e, słuchajcie, wody. Teraz tak, mam takie dwa dzbanki. Sobie dam po połowie. Nie wiem, czy widać, Dio, pomożesz mi? Chodź, pomóż mi, bo nie widać. E, więc mam tutaj takie dwa dzbanki i tak chcę po połowie dać. Do tego dodam wody, dam do lodówki i, i będzie lemoniada.
Prawda jest taka, że można to naprawdę długo trzymać w lodówce. Nawet tak jak Dio mówił, do dwóch miesięcy, ale ten, ale ten syrop tylko. Ja teraz dodam wody, żeby stało się to bardziej pitne. Do lodówki, żeby z-, zimne się zrobiło. Właśnie posmakowałam i jest naprawdę dobre. Tu muszę przefiltrować więcej wody. Także to już damy do lodówki. Make-upaki. Żeby schłodniało. Ale super wygląda. Jest nawet ten miąższ, widać. Jo, lepsze niż w zie-, niż, niż w Zija. Jeszcze później z lodem.
Hmm.
Hmm. Oczywiście Dionizis nie może czekać.
Tak, daj mi.
Więc już mu tu daję lodu i proszę, spróbuj pierwszy. Chcesz słomkę?
Nie. Dziękuję, kochana.
Daj nam znać, jak smakuje.
Na zdrowie.
No ja ci teraz sfilmuję. Dobre. I? Lepsze niż w Zija?
Lepiej, tak.
Lepsze?
Lepsze.
Najlepsze!
Najlepsze, tak. Wow.
Nie. No widzę po twoich oczach, że chyba ci smakuje.
Rewelacja. Tak. Ekonomia. Okay. I say close the windows when we eat here because I feel a little bit chilly. I'm Greek, I'm not Pola, Polish.
dwadzieścia dwa i pół stopnia?
My skin is very soft. I feel the air, they go through my hair, you know. Ugh. Why is this is open? Why this is open?
To jest dla niego otwarte okno, tak troszeczkę. No kurde, smażyłam placki i śmierdzi olejem. dwadzieścia dwa przecinek siedem. Ej, weźcie. Weź, Dio.
It's uh, broken, it's not working good.
Dobra, dobra. Bez przesady. Jedz, jedz, jedz placki, to ci nie będzie zimno.
Koniec. So, uh, after lunch we have a siesta, a nap.
Tak, jest już trochę później.
Because this is makes beautiful. This is why we look so beautiful.
Mieliśmy iść sprzątać, mieliśmy ogarniać i w sumie nic nie zrobiliśmy. Netflix.
Uh, yes, we watch a serial, we talk a little bit with friends for the phone.
Ale nie martwcie się, zrobimy kolejnego vloga, bo i tak mamy w planach iść posprzątać.
Mm-hmm.
Także jeszcze myślimy, że nakręcimy kolejnego vloga. A w tym vlogu to tyle. Myślę, że i tak już wystarczy, bo w tej kuchni to się jak zwykle nagadaliśmy. Także dziękujemy Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych vlogach. Pa!
Pa.